Zadanie 19. Kąt alfa jest ostry i cosinus alfa jest równy 2 pierwiastki 6 przez 7. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Sinus kąta alfa jest równy. No właśnie, czym dysponujemy właściwie? Dysponujemy kosinusem jakiegoś kąta ostrego alfa i wartość tego kosinusa wynosi tyle. A z kolei autor prosi nas, żebyśmy znaleźli sinusa tego samego kąta. Tak? Czyli zebraliśmy to, co mamy i to, co mamy policzyć. I musimy poszukać zależności, która łączy funkcje sinus i cosinus tego samego kąta. Taką standardową zależnością jest tak zwana jedynka trygonometryczna. Sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Ta zależność pozwoli nam bardzo szybko wyznaczyć tego sinusa. Stawiamy co możemy, tak? Co my tutaj widzimy? Cosinus alfa ma taką wartość liczbową, czyli w miejsce kosinusa alfy jako całości wrzucimy właśnie liczbę 2 pierwiastki 6 przez 7. No i działamy. Sinus zostawiam w spokoju, bo to jest do policzenia, a tu mam właśnie podnieść kosinusa o takiej wartości do kwadratu. Wykonujemy działania. Tutaj taka trudna sytuacja, spróbujmy jakoś to obejść. Mam podnieść do kwadratu taki ułamek, to znaczy, że mam osobno licznik podnieść do kwadratu, osobno mianownik. No to w mianowniku już będzie 49, czyli 7 kwadrat, ok. A tutaj jak to zrobić? Liczba z pierwiastkiem, no to wtedy podnosimy osobno liczbę, osobno pierwiastek, czyli będzie 4 razy 6. Dobrze, czyli sinus kwadrat alfa dodać na razie jeszcze 24 49 równa się 1. Ok. Gdzieś tutaj już ten wynik taki częściowy się pojawia, ale to cały czas nie jest nasza właściwa odpowiedź, tak? Bo my sinusa jeszcze nie wyznaczyliśmy, tylko jesteśmy na drodze do wyznaczenia. Dobrze, czyli tej liczby na prawo. O, troszeczkę się pospieszyłem. Tutaj cały czas jeszcze 49, ok. No i co? Od jednej całej odejmę 24 49, czyli sinus kwadrat alfa to będzie 25 49. No, taki wynik też gdzieś się pojawia, ale to też nie jest właściwa odpowiedź, bo my tutaj mamy sinus do kwadratu ma taką wartość, a mamy znaleźć samego sinusa kąta, tak? Bez potęgi drugiej, czyli pierwiastkujemy. No i w zasadzie w tych zadaniach zawsze są dwie możliwości. Albo sinus alfa po spierwiastkowaniu tej liczby będzie równy 5 siódmych lub sinus alfa minus 5 siódmych, tak? Bo dwie liczby do kwadratu dają 25 49. No ale jeżeli tutaj zwrócimy uwagę, że alfa jest kątem ostrym, tak, celowo to autor tutaj napisał, uwzględnił, no to wybieramy tylko to dodatnie rozwiązanie, bo dla kąta ostrego sinus przyjmuje wartość dodatnią. No i szukamy właściwej odpowiedzi. Właściwą odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B, 5 siódmych.